Cześć, w tym odcinku pokażę Wam niezbyt popularną wśród europejskich turystów część Turcji, północną Anatolię, a dokładniej to miasto Safranbolu, które znajduje się na liście światowego dziedzictwa.
Więc teraz jesteśmy na starym mieście Safranbolu. I Safranbolu to jest właśnie taka miejscowość, która po części jest zaliczana nawet do jakby okręgu Karabük. Co prawda jest ona bardziej traktowana jakby taka oddzielna miejscowość, no ale wciąż to jest jakby część tego okręgu Karabük. I nazwa tego miasta wywodzi się od jednej z najdroższych, jak nie najdroższej przyprawy na świecie, czyli szafranu. Kolejną rzeczą, z czego słynie to miasto w Turcji w szczególności, to jest tak zwane lokum, czyli taka, takie słodkości, można powiedzieć, tak jakby e, coś a la ptasie mleczko, coś podobnego, coś właśnie w tym stylu. Jeśli ktoś z Was kiedykolwiek miał okazję spróbować właśnie lokum, to najprawdopodobniej mogło pochodzić właśnie z tej okolicy. Co to tam widzicie z daleka, to jest właśnie ten tak zwany dolmusz, czyli takie małe minibusy, które jeszcze do niedawna krążyły po całej Turcji, można powiedzieć, i w sumie do tej pory jeżdżą, ale już nie w takiej formie, już to są zdecydowanie nowsze pojazdy, ale jeszcze do niedawna jeździły właśnie tego typu dolmusze. Jak ja studiowałem w Turcji, to większość, tak można powiedzieć, że siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent to właśnie yy, te minibusy były wykorzystywane. Taką ciekawostką jest to, że te silniki były chłodzone powietrzem, także tak jak w przypadku Volkswagena Beetle. Więc jestem tu z powrotem dopiero po czterech latach, odkąd skończyłem studia i muszę przyznać, że jest to dość dziwne uczucie. Bo jakby nie było, no jednak spędziłem tu ponad trzy lata swojego życia. To tutaj skończyłem studia. Poznałem tutaj ludzi z wielu różnych miejsc na świecie. To był taki mój pierwszy dłuższy pobyt za granicą. Ci ludzie bardzo często kojarzą mi się z tym miejscem, a kiedy tu przyjeżdż- przyjechałem, to praktycznie nikt już z nich tutaj nie mieszka i to jest trochę takie dziwne. Nie tylko ludzie, ale i miejsca się zmieniają, bo nawet park, w którym jesteśmy tutaj jeszcze parę lat temu była taka restauracja, kawiarnia, która zawsze niemal każdego dnia od rana do wieczora naprawdę tę-, tętniła życiem. Było tu pełno studentów, pełno turystów i, jak, i również miejscowych. Dzisiaj nie ma już nic. Wiele miejsc, do których chodziliśmy, wiele kawiarni, wiele restauracji jest już dzisiaj pozamykanych. I Jest to trochę przykre, na pewno po części jest to jakby związane z obecną sytuacją, aczkolwiek podejrzewam, że też inne czynniki miały na to wpływ, takie jak na przykład kryzys i tak dalej. No i widać, że jakby wszystko się zmienia, że świat się zmienia i to bardzo szybko, szybciej niż nam się to wydaje. Ludzie odchodzą, miejsca się zmieniają i może trochę takie truizmy, ale człowiek jeszcze bardziej sobie zdaje sprawę. Niby tylko cztery lata minęły, albo aż cztery lata, a dość dużo się nazmieniało. Więc to daje mi taką kolejną refleksję, tylko to, że naprawdę nie możemy tracić czasu.
Drugiego dnia zaś odwiedziłem coś znacznie bardziej nietypowego, czyli jedną z lokalnych wsi, zamieszkałą przez nieco ponad dwieście osób. Wieś, którą tu teraz widzicie, niemal z całą pewnością nigdy nie była odwiedzona przez żadnego turystę. Dlatego też najprawdopodobniej jestem pierwszym cudzoziemcem, który postawił tu swoją stopę. A już na pewno pierwszym Polakiem.
Tutaj y, my nocowaliśmy, to jest jakby taki, można powiedzieć, salon. Po drugiej stronie, zaraz za oknem, możecie zobaczyć, to jest poprzedni dom. Jeszcze taki, można powiedzieć, pamiętający czasy drugiej wojny światowej. To już jest w takim stanie dekonstrukcji, więc nie można nawet tam wejść. No, no i to jest w zasadzie cały widok na tą wieś. Pokażę wam teraz widok z balkonu. Więc tutaj był ten salon. A teraz przejdziemy na balkon. I to jest właśnie balkon. Tutaj chyba muszę trochę przyciemnić jeszcze. Okej. Więc teraz macie widok na całą wieś. Tutaj możecie zobaczyć jeszcze
Aa, soğuk.
dawniej w jaki sposób wydobywało się wodę. Zresztą nie wiem, czy do tej pory to się używa. Hala kullanıyorlar mı bunları?
Kullanıyorlar. Temiz baksana, berrak su.
Hmm. Tutaj możecie zobaczyć taką lampę, najprawdopodobniej jak nie ma prądu, to do tej pory jeszcze się gazem yy, świetla.
Tutaj ciekawa sprawa, widzę, że mają swoją broń. No ale w sumie trochę się nie dziwię, no bo jednak yy, mieszkając w takim miejscu.
Bir şey var mı ver? Ha şundan vereyim.
A to też jakiś stary dom już praktycznie w rozbiórce, nie wiem, on pewnie też ma z osiemdziesiąt, jak nie sto lat. Oczywiście nie jest już zamieszkany. Są jakieś ubrania faktycznie. O i pan pies wrócił też z powrotem tutaj do nas, ale... O. Nie, żyje swoim własnym życiem, także nie zwraca nawet uwagi na nas. Może ze względu na to, że całe życie wychowałem się w mieście, co prawda małym, ale wciąż mieście. I dziwi mnie to bardzo, że do tej pory są ludzie, w tym bardziej w takim wieku, którzy mieszkają tutaj sami, bez młodych ludzi, którzy mogliby im pomóc. I w zasadzie nie ma tu żadnych sklepów, nie ma tu internetu, nie ma tu prawie prądu, można powiedzieć. Nawet z wodą są problemy, bo mają jakieś zbiorniki wodne w różnych miejscach, bo bardzo często jest tak, że po prostu tej wody nie ma, z tego co słyszałem. I do tej pory właśnie zajmują się jakby, nie wiem jakby to nazwać, hodowlą zwierząt, uprawianiem własnych owoców, warzyw. I to, co jest taką ciekawszą sprawą, to to, że oni nie robią tego ze względu na jakby na sprzedaż czy coś w tym stylu, bo praktycznie nie przynosi im to żadnych zysków, a muszą wręcz, są zmuszeni do tego, żeby przetrwać, żeby mieć co jeść, yy, pić i w ogóle, żeby zostać w życiu, przy, zostać przy życiu, także to jest w sumie takie ciekawe i że e, no jest też wiele zagrożeń, tak jak widzieliście, na przykład broń mają w domu do tej pory, bo nigdy nie wiadomo, kto tutaj się pojawi na tej wsi. Jest tu bardzo daleko, praktycznie nie ma mowy, żeby zadzwonić na, na policję czy coś w tym stylu i no nie wiem, być może to jest całkiem normalne dla niektórych z tych z was, z tych ludzi, którzy mieszkają albo mieszkali przez dłuższy czas, albo wychowali się na wsi. Nie wiem, jak to w Polsce wygląda, myślę, że już nie jest to aż tak, nie wygląda to aż tak źle.
Hayvanlar o dağlara gidiyor, oradan geri geliyor kendisi.
Hmm. Także może być gdzieś jakieś pięć dziesięć kilometrów stąd. I właśnie tędy, tą drogą tam wzdłuż lasu i aż pod górę wchodzą. No i nie wiem, tam yy, jedzą, piją i tak dalej, a wieczorem wracają później tą samą drogą tutaj, tędy i z powrotem tam do siebie, do gospodarza, do domu. To jest w sumie takie trochę dziwne dla mnie, bo jakby nie wychowałem się na wsi, więc bardzo mnie to zastanawia, jak to jest, że właśnie, że te e, zwierzęta wiedzą, gdzie mają wrócić, o której godzinie, jakże jak ktoś będzie z was to oglądał i będzie <laughs> słuchał moich tutaj przemyśleń i wywodów na ten temat, to może będzie się to wydawało śmieszne nawet dla niektórych z was. No ale naprawdę, jako dla człowieka wychowanego w mieście, w tych czasach, z tą obecną technologią, ze wszystkim, naprawdę jestem pod wrażeniem, jak, jak sobie tutaj ludzie dają radę i być może nawet takie proste rzeczy wydają mi się bardzo yy, ciekawe, intrygujące. To się nazywa Erik. Nigdy nie widziałem tego w Polsce, chyba nie mamy tego. To są jakby taki pewien rodzaj śliwki, można powiedzieć. Peki nasıl e, köyde hayat nasıldır?
Köyde hayat nasıl geçiyor diye.
<laughs>
Köyde mi? Şimdi hayat çok güzel.
Evet.
Tutmuyorlar diyor.
Tutumlu olmuyorlar
Tutumlu
Tabi
yani.
olmuyorlar diyor.
olmuyorlar tabii oğlum.
Evet, maalesef.
Boğun buluyorlar, boğun yiyorlar. Boğun giyiyorlar, yarın atıyorlar, yenisi diyorlar.
Yarını düşünmüyorlar diye.
Yarını düşünmüyorlar.
Hiçbir yatırım yapmıyorlar diyor.
Hmm.
Doğru değil mi?
Geleceği düşünmüyorlar diyor. Yani şimdi diyor bir para lazım olsa diyor. Paran var mı diye sordu muydu diyor.
Hı.
Yok diyorlar diyor.
Yok.
Bugün bulduk hemen bugün tüketiyorlar diyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Burada konuşuyor.
<laughs>
Peki
Peki gidiyoruz, peki.
Bak bir şey daha soracak anasa.
eskiden nasıl bir zorlukları vardır?
Ha, eskiden ne zorluklar var?
Eskilerden mi?
Hı hı.
Eskilerden zorluk, evlerde ışık olmaz. Ev, e,
Elektrik yok diye.
Hı hı.
evlerde su olmaz.
Hı hı.
Su yoktu diyor.
Kuyulardan su kapacaksın.
Hani Ercip, Ercip dediğimiz yer kuyu gördün ya.
Hı hı.
Onlardan geliyordu eve su diyor.
Hı.
Onlarla balkaşlarına, yiyiklerle götür, yeyi bilmezler ki işte neyse. <laughs>
Hı.
Onlarla götüreceksin. Evde yemek yapacaksın, uşağa bakacaksın.
Hı hı.
Bez, şimdi uşakların götünde pamukla siliyorlar. Keten bezleri uşakların götünde.
Hı.
Şeydi hani eskiden de hiç parayla bir şey almıyorduk da. Hep kendi ya, ipliği vardı ya da kendimiz yapmıyor muyduk?
Hiç, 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 hiç.
Ket, keten ekiyorduk mesela.
Bir, her şeyi kendin yapıyordu.
Bez dokuyorduk ya.
Bez dokuyor sırtına elbise kendimiz yapıyor.
Şeker almıyordu. Şeker yerine pekmez yapıyordu.
Şe şekerlerine bekmezler.
Aynen. Kendi üretiyordu yani. Kendi icra.
Hep kendimizi.
Kompostu yapıyorlardı. Meyveleri kendileri yapıyorlardı. Haşaf yapıyorlardı yani.
Hı.
Bilmez haşolanmadı gibi tavşık yapıyorduk.
Elmadan. Elma, armut bilmezmişsin her yer satıyorlar onu. İstanbul'da bir pazarı var. Elmaların kurutulmuş halini hoşaf deniyor ya. Hoşaf.
Aha.
Öyle yapardı.
Kompot.
Ha.
Tencerede güzel kompot. Doğal yani.
Hep bunlardı.
Seni sevdiği şeklinde. Ana o doğal seviyor.
Ha, evet. Peki eskiden hayat şimdi değişti mi köyde?
Şimdi daha mı iyi diye yani şimdi hayat.
Değişti mi?
Şimdiki hayat çok iyi.
Hı.
Es, eskiye bakarak tabii daha rahat.
Eskiye bakarak, eskiden ne bulunuyordu? Tarladan geleceksin, değmen çekeceksin, ekmek edeceksin, uşak doyuracaksın. Ne
Hı.
Şeyle yani kendi el- taş
çileymiş yahu.
Hı hı.
değirmenleri vardı.
Evet.
Buğdayı koyuyorsun, onu öğütüyorsun. Onlar böyle bu ekmekten yapılıyordu.
Hı.
Un haline getiriliyor. Kendi emeğiyle yani makine
Kendi emek, kendi emeğimiz.
Evet.
makine gücüyle değil. Şimdi mesela fabrikaya götürüyoruz, orada yapılıyor bu unlar.
Aynen.
Tabii.
Hı.
Eskiden kendileri çekirdi böyle yapıyorlardı.
Şu an mesela şimdi e, eskiden şimdi olmayan bir şey var mı yani? Böyle.
Eskiden çileleri şimdikiler çekerler mi? Uşağım, şuraya doğru bile geçmezler.
<laughs> Bilmiyorlar ki ne çekecekler ne?
Yapanlar gene yaparlar. Eskiden kiler damda hay hayvana bakarlar mı? Arabaya alıp da arkaya aşarlar mı?
Araba binse şuraya dur.
Araba be.
Şimdi
Binseydi.
Çocuk arabası mı?
Neslihan'ın araba.
Nawet według- nawet e, jakby wśród e, Turków generalnie w Turcji właśnie ten e, okolice, okolice Morza Czarnego, gdzie właśnie się teraz znajduję, to jest właśnie te okolice są uważane za najbardziej konserwatywne, ale mimo to i tak większość ludzi raczej bardzo są przyja- przyjaźni.
Bu böyle pütür pütür mü?
E,
Yo, eri, eri.
He.
jedyną rzeczą, którą zrobiłem, to właśnie założyłem długie spodnie. Co prawda miałem założyć krótkie, bo jest dość gorąco, jest nie wiem dokładnie ile stopni, ale jest naprawdę gorąco teraz. Yy, no ale słyszałem, że to jest jakby niezbyt to mile widziane, więc postanowiłem, że to będzie jakiś może gest z mojej strony, że jakby uszanuję ich em, kulturę, poglądy, wierzenia i tak dalej, więc no ale poza tym tak generalnie jest spoko. Chodzę tutaj sobie, rozmawiam z ludźmi i tak dalej. Raczej nie jest, nie wygląda to aż tak źle, jak sobie tego to wyobrażałem. No więc w sumie chyba tyle.